Cześć, siemanko, z tej strony Lent, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serwera Play Your Life. Dzisiaj znajdujemy się na totalnym odludziu. No może nie totalnym, no bo to kilka osób mieszka, ale praktycznie totalne odludzie. No ale to jest mój nowy domek, tak jak o tutaj o 100 euro za jeden dzień, przy okazji sobie tam dopłacę. Może 2 dni. Tak można wyrąbać całą kasę. A nieważne, tu mamy piękne osiedle. Piękny tutaj parking. Przy okazji mój statek, o którym zaraz powiem. Moje dwa złomy. Tu jest wolne miejsce, jedno to jest za stówkę. Jak ktoś chce, zapraszam. Przy okazji mamy również helipady. Dwa, więc co, niby tak poza cywilizacją, ale osiedle całkiem spoko. Wszystko całkiem spoko. Znajdujemy się dokładnie tutaj. No w tym momencie to nam radio K69 troszeczkę przysłania, ale prawy górny róg mapy. Praktycznie dokładnie prawy górny róg mapy. No dobrze, no to co z moim Stratumem się zmieniło? W sumie nie wiem, czy o nim mówiłem, ale jest na sprzedaż. I dołożyłem mu AHB, nie wiem, czy tam już mówiłem o tym. I znalazłem kupca. Tak więc niedługo możemy, znaczy dzisiaj będzie odcinek pożegnalny z moim Stratumem, ponieważ w następnym odcinku, który nagram pewnie za chwilę, może go już nie być. No nie, w sumie może jeszcze będzie, nieważne, ale dzisiaj teraz nagrywamy odcinek pożegnalny z moim Stratumem, do którego właśnie wsiadam. I sobie troszeczkę nim poskaczemy. Może przybliżę troszeczkę. On jest... Aha, miał jedno rozwalone, no dobra, nieważne. Pojeździmy sobie trochę dzisiaj tym Stratumem. A i tak przy okazji to na tym podjeździe można go tutaj rozwalić, to jest jedyny minus. Dzisiaj troszeczkę sobie nim polatamy. Pojedziemy sobie do Blueberry.
To auto pięknie wpada, znaczy wpada, no pięknie driftuje. Nie wiem, dlaczego to auto jest, tak jak niektórzy mówią, zapomniane, no bo to auto jednak mała popularność i znowu spadki FPS-ów, ale to jest nieważne. Przynajmniej na razie. Albo może zrobimy króciutki również odcinek. Znaczy w ogóle taka przejażdżka Stratumem, ja troszeczkę rozwalony. Poskaczemy. A przy okazji to jest Artur. Pozdrawiamy. Trochę sobie pojeździmy. Również mam dylemat, czy robić serię z Heroes of Might and Magic, bo ostatnio jakoś mi się bardzo spodobała ta gra, ale chodzi również o coś innego, co powiem za chwilę. Gra mi się bardzo spodobała, jeżeli chodzi o filmiki różnych innych youtuberów, którzy nagrywali tą grę rok temu. Kolega Ignacy i Gimper przykładowo, na nich się jakoś bardzo mi się zachęciło, oczywiście wbiłem im refa za to. Gra jest całkowicie darmowa, co najwyżej jakieś tam dopłaty są, w sensie mikropłatności, czy tam w LoLu, czy w CS-ie. Takie rzeczy. I ta gra po prostu fajna. No, to jest taki Metin, tylko że ma się swoje miasta i nie wiem, co ten Perek robi, czy on przypadkiem nie jest na hydrze. I prawdopodobnie jest. I mnie laguje trochę. Ale dobra. Pozdrawiamy liderka. Tak więc pozdrawiamy. A nie, on nie ma jednak. Ale również Perennial. 22 tysiące ID to na ten... To 3 razy mniejsze niż dotychczasowo są odcinki. No dobra, nieważne. Ale perek fajny, powiem tyle, że perek fajny, fajnie wygląda. Czekaj, katerki teraz są za 3K.
Rejka 3K plus samperek, no to się opłaca, no bo samo tuna już. Ale to taki CJ prawdziwy, znaczy no CJ. Większość ludzi by go kupiła na, nie wiem, za 1000. No niestety, no taki serwer. Tak samo jak ten mój Stratum. Od Cygana kosztuje 25 tysięcy, przez którego żeśmy przejeżdżali. Czysty, całkowicie czysty, żadnego tuny nie ma. W tym Stratumie za cenę 25k, czyli dokładnie tyle samo. Dostajecie AHB, które teraz kosztują 8k i za tyle je kupiłem. PJ, który kosztował 5k, przynajmniej na tyle jak widziałem. Bo ja PJ dostałem od razu w cenie. A kupiłem go za... nie wiem tam. To troszeczkę drożej. Co było wielkim mindfuckiem, ale to już nieważne. Jedziemy teraz, nie wiem, możemy pojechać w sumie na giełdę, zobaczyć, co tam się dzieje. Wracając, no i ma światła teraz, akurat nie ma ich, no bo są rozwalone i ma światła 80%. Mniej więcej sprawdzałem niedawno. Zresztą teraz są rozwalone, to się nie wybija. Więc się bardzo opłaca zaoszczędzić się 10k i tak CJ-ty. No może nie CJ, ale normalni gracze chcieliby od tego stratka z takim PJ-em za 18k. Ja przepraszam bardzo, ale teraz taka odezwa do tych ludzi. Za 18k to nie kupicie nawet czystego od cygana. Żadnego statka nie kupicie za 18. Nawet czystego. No chyba, że jakiś, nie wiem, przebieg 80k czy coś. No to może coś znajdziecie. Ale nie sądzę, żebyście znaleźli o taką po prostu stratka za... Chyba że komuś naprawdę by się znudziło to auto, bo mi się już znudziło to auto, naprawdę. I nie wiem... Bo to auto mam z pół roku. Od pierwszego odcinka z Play Your Life'a mam to auto, tylko że inny kolor był. Jednak zostało na zielonym. Miałem na początku czerwony, potem miałem niebieski, teraz zielony. Zielony najfajniejszy. No ale to auto mi się znudziło, ja potrzebuję się rozwijać, a to auto bardzo ciężko sprzedać, więc ja potrzebuję aut, które w miarę szybko znajdą właścicieli, czy nie wiem, Jester. I teraz auto szukam typowo takiego właśnie jak Jester, czy nie wiem, czy Bufek, chociaż Bufka już miałem. Tam nie wiem, w opisie wam gdzieś dam listę, jakich miałem aut, bo ja tych aut na tym poziomie cenowym, czyli od 0 do 20k miałem dosyć sporo. Najlepszym z nich był Stallion. Za 15 kanówkę kupiłem, potem go stuningowałem prawie całego. A huby, spoiler, światełka jakieś tam. Dach oczywiście.
I przy okazji mi spadały FPS-y na widok tej giełdy. Tam przy okazji jakaś muzyczka leci. Dobra, tu sobie zaparkujemy. No niestety, no taki serwer kiedyś ten serwer był fajniejszy, bo to auto kupiliby prawdziwi kupcy za około 40k, więc byłbym bardzo zadowolony. No ale no nie, no ID, takie jakie tutaj widać. 32k, mniej więcej prawie, że równo. Teraz będę tutaj badał, jakich aut się nie opłaca całkowicie kupić. Zależy jakie to są światła, bo są takie światła właśnie, które są białe, ale są za 3K chyba. ID spoko. Prawdopodobnie chodzi o ID. Czy to są... To są twisty. Dosyć duży przebieg i duża cena, nie wiem. Moim zdaniem się nie opłaca, bo ID nie ma żadnego znaczenia. Ładna Elegy. 20k przebiegu. Spoiler wloty, napisy i megi. Może być, dobra, Elegy. Hermesik. Też od Physicsa. O, ta AZR-ka była dla mnie fajna, znaczy jest fajna, bo ona ma te neonki. Szkoda, że białe, ale no ładnie pasuje ze standardowymi światełkami. Tornado 29k nie opłaca się, chyba że ma hydrę. Ale nie sądzę, żeby miał hydrę. Jester. Jester nówka kosztuje chyba 48k. Ten Ksenony chyba. Chyba to są ksenony, czyli 4 coś tam. Albo 3 coś tam. A huby? No dałoby się. Co tu jeszcze? Tahoma, Bobek. O, Bobek! Ale duży przebieg. Wektora przy okazji. Ocenek. Banshee. Chciałoby się. Jester full tune visual albo prawie full tune visual. Prawdopodobnie prawie, bo wydechów nie ma. I PJ'a, ale tam PJ to... Ale ładny. Dosyć drogi i dosyć mały przebieg, więc się opłaca. Sawka.
Te tranczyki, 31k, no może być. W ogóle polecam tą giełdę, tu jest o wiele mniejszy ruch, no tak jak widać teraz dwie osoby. A dużo, dosyć sporo auto stoi, no sutek. Sutkiem miałem okazję jeździć z MK2 na moim gangu starym, NIP, pozdrawiam. Pozdrawiam starą moją organizację Ninjas in Pyjamas. Tutaj mamy full tune bez spoilera i bez tylnego zderzaka. Praktycznie to by się go bardzo opłacało w realu, bo ma wloty, które są tam chyba po 7K. Ma zderzak, który jest warty 25k, tak, dokładnie. Te zderzaki są warte po 25k. Katery 3K. Przebieg niski, czyli pewnie ledwo kupiony od cygana i od razu założone te. I napisy są. ID dosyć wysokie. 60k, czyli dosyć nowy pojazd, bo teraz są po ID właśnie taki 60, 70. No 60, 30, tutaj nie ma. 25 nawet. Mój jest ID, no tak, zresztą zaraz zobaczymy. I już odcinek pewnie trwa z 5 minut. Dlatego chyba będę musiał zaraz to zrobić tyle. 32k, no to... A to LG 28 FP, nie wiem co to. Perek na dolarsach. ID 23 czy 9, nie widzę. 3. Więc takim akcentem właśnie kończymy odcinek. Troszeczkę, nie wiem czy krótki, zobaczymy w edytorze. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Hej, cześć i czołem, ja byłem Lent.